Witajcie serdecznie w kolejnym materiale z Jurajskiej Konferencji, który będzie poświęcony nowo opublikowanej grze, jaką jest Jurassic World Evolution trzy. Film przygotowali dla Was Szyszka, Jurajska Fala oraz ja, czyli Czaszkochrub. A teraz w moim imieniu i chłopaków serdecznie Was chcę zaprosić do obejrzenia tego oto materiału.
Ale zanim będziemy wnikać w produkt, który dostaliśmy, wpierw zacznijmy od tego, jak został on zaprezentowany przed wydaniem. Główny rdzeń marketingu Jurassic World Evolution trzy poszedł w obecność młodych dinozaurów. Co niektórzy obawiali się, że z powodu dużej reklamy tej cechy w grze nie będzie zbyt wielu nowości w tym kierunku. Jak widać, mylili się, ale do tego przejdziemy w późniejszej części materiału. Duża część osób skusiła się na grę, ponieważ zostali kupieni przez młode dinozaury. Nie ma co się dziwić. Od dawna gracze tej trylogii chcieli zaimplementowania tej mechaniki w poprzednich grach i w końcu doczekali się w trzeciej części. To powoduje, że Jurassic World Evolution trzy bardziej zbliża się w kierunku innej gry, Prehistoric Kingdom. Tym bardziej, że obie gry posiadają na pierwszy rzut oka podobny system budowy. Poza tym mieliśmy dostać i dostaliśmy rozbudowany edytor terenu, wodospady czy generator wysp. Najwięcej jednak kontrowersji wzbudziła ilość gatunków. Pierwotnie w grze miało się pojawić około osiemdziesiąt gatunków, z czego pięć stanowią nowe gatunki w całej serii. To oznaczało, że z poprzednich części miało powrócić jedynie ponad siedemdziesiąt gatunków z około stu dwudziestu. Twórcy ze względu na niezadowolenie fanów najpierw do podstawowej wersji gry w dniu premiery dodali kilka gatunków, takich jak Albertozaur, Herrerazaur, Suchomim czy Deinonychus z drugim modelem, który bardziej się przyjął od tego z pierwszej części gry. Następnie twórcy ogłosili, że co jakiś czas w darmowych aktualizacjach zostaną dodane te gatunki, które pojawiały się wcześniej w podstawowych wersjach tych gier. Tak oto chociażby w pierwszej większej darmowej aktualizacji został dodany Kentrozaur. Wciąż są obawy o gatunki, które pojawiły się w płatnych D L C do dwójki. Większość z nich była naprawdę ceniona przez społeczność, chociażby taki Monolofozaur czy Deinocheir. Bardzo fajną rzeczą było to, że przed premierą gry co tydzień ujawniono kilka gatunków, które pojawią się w grze w dniu premiery. Ten czas trzymający w napięciu do momentu, gdy twój ulubiony dinek zostanie w końcu ujawniony. No chyba że obstawiałeś takie gatunki jak Polakant czy Kamarazaur, które no się nie pojawiły. Także tak z grubsza wyglądała sama prezentacja tej gry przed jej premierą. A jak jest po?
Odbiór Jurassic World Evolution trzy jako trzeciej odsłony serii był wśród graczy mocno zróżnicowany. Część społeczności podchodziła do zapowiedzi z pewną obojętnością, nie będąc pewna, czy gra faktycznie spełni obietnice od twórców. Jednak znacznie większa grupa graczy była zachwycona już od momentu pojawienia się pierwszych prezentacji. To właśnie nowe mechaniki, do których zaraz przejdziemy, oraz obecność młodych dinozaurów przeważyły u wielu osób na korzyść decyzji o zakupie tej gry. Oczywiście przy każdej produkcji znajdą się głosy krytyki i tutaj również nie było wyjątku. Wiele osób zarzucało grze, że jest dosłownie tym samym tytułem co poprzednia część, jedynie wzbogaconym o młode dinozaury i kilka nowych systemów. Krytykowano także rzekomą próbę naciągnięcia graczy na kasę poprzez sprzedanie tych samych rozwiązań z kilkoma większymi aktualizacjami. Jednak twórcy, publikując materiały zza kulis podczas produkcji i promocji, szybko udowodnili, że takie opinie są nieprawdziwe. Jurassic World Evolution trzy wprowadza bowiem wiele zmian, a sama gra jest wykonana o wiele ciekawiej i staranniej niż dwójka. Pora powiedzieć teraz coś więcej na temat mechanik, które pojawiły się w trzeciej odsłonie serii Evolution. Nie ma ich wcale tak mało, wręcz przeciwnie, jest ich naprawdę ogrom. Już na przykładzie młodych dinozaurów widać, jak bardzo rozbudowane są nowe rozwiązania. Każdy młody osobnik posiada własne unikalne mechaniki, interakcje z dorosłymi, zachowanie między młodymi, a także reakcje na inne gatunki dinozaurów. Oprócz nowych systemów związanych z samymi dinozaurami, nie tylko młodymi i ich relacjami, warto też wspomnieć o całkowicie odświeżonej edycji terenu oraz po raz pierwszy z serii zaprezentowanym trybie budowlanym. Oba te elementy można śmiało nazwać wizytówką Jurassic World Evolution trzy, jeśli chodzi poza dinozaurami. Nowe narzędzia edycji terenu pozwalają tworzyć niezwykłe, zróżnicowane wybiegi i ekosystemy dopasowane do potrzeb konkretnych gatunków. Dodatkowo do gry trafił generator wysp, a jeśli oglądacie to nieco później, to zapewne wiecie już, że pojawiła się darmowa aktualizacja rozszerzająca go o możliwość wyboru rodzaju generowanej wyspy. Dzięki temu każda rozgrywka może wyglądać zupełnie inaczej. Również warto wspomnieć o workshopie, gdzie można dzielić się własnymi pracami oraz mapami z innymi graczami. Krótko podsumowując, w Jurassic World Evolution trzy mechanik jest naprawdę bardzo dużo, a każda z nich jest unikalna i na swój sposób wyjątkowa, znacząco wzbogacając doświadczenie gracza.
Dosyć ważną rolę w tych grach odgrywa kampania. W Jurassic World Evolution trzy wcielamy się w rolę decyzyjnego członka organizacji sieci integracji dinozaurów, w skrócie D I N. Naszym zadaniem jest pomóc dinozaurom lepiej się przystosować do współczesnego świata. Kampania zawiera dziesięć lokacji, na których czekają na nas klienci o różnych upodobaniach. Jeden chce stworzenia latające, drugi te morskie, jeden chce park rozrywki, drugi natomiast odbudowę oryginalnego parku jurajskiego. Każda lokacja różni się nie tylko sposobem prowadzenia parku, ale również dinozaurami, bo dany gatunek w niektórych lokacjach będzie posiadać wyższy rating. To powoduje, że niekoniecznie musimy w każdej lokacji stawiać na tego konkretnego dinozaura, tylko można wybrać jakiś nowy gatunek, który bardziej się spodoba naszym gościom. Wszystko brzmi kolorowo, ale w kampanii będziemy mieli niejednokrotną styczność z organizacją Extinction Now, której celem jest ponowne wymarcie dinozaurów. W tym celu będą sabotować nasze działania. Całe szczęście nie będziemy tej batalii toczyć sami. Do dyspozycji będą obecni Ian Malcolm, komu trzeba go przedstawiać, Cabot Finch, który poza samym sobą całą uwagę skupia na zyskach z prowadzenia naszych parków, doktor Dua, która jest specjalistką w dziedzinie nauki, Isaac Clement, który odpowiada za część rozrywkową w naszych parkach, czy George Lambert, mający na głowie bezpieczeństwo gości i personelu danego obiektu. Są to stare postacie, ale również pojawiają się nowe w tej serii. Chodzi tutaj o doktora Luziza Balderę, który odpowiada za programy rozmnażania dinozaurów, Kirę Chang, którą możecie kojarzyć z Jurassic World Upadłe Królestwo, oraz Lily Helford, która podobno miała duży wpływ na funkcjonowanie zarówno Jurassic Park, jak i Jurassic World. Już sporo powiedzieliśmy o tym, jak wygląda kampania. Ja osobiście dawno ją skończyłem, zatem myślę, że w tym momencie mogę się podzielić z wami wrażeniami z tej rozgrywki. Zatem na kampanii można spędzić dosyć sporo czasu. Większość map jest wręcz ogromna, zatem można sobie pozwolić na więcej. Cieszy mnie fakt, że większą rolę w kampanii odgrywają gatunki, które w poprzednich częściach tak często używane nie były. Chodzi mi tu o przykładowo Majazaurę, Geosternbergię czy Galimima, który co ciekawe w grze jest tym najczęściej wybieranym gatunkiem przez graczy. Same lokacje też się prezentują bardzo ładnie, nie chodzi tylko o krajobraz, ale również o infrastrukturę początkową. Wiele w kampanii można się nauczyć. Wątek Extinction Now wzbudził moją ogromną ciekawość i od momentu, gdy pojawili się w trakcie mojej rozgrywki w kampanii, miałem większe chęci, by poznać zakończenie tej historii, którą zdradzę, że może posiadać otwartą furtkę.
Może i ciąg dalszy w postaci pakietu D L C albo aktualizacji? Kto wie, ale żeby nie słodzić, muszę też przedstawić minusy. Mianowicie, choć Extinction Now wzbudził moją ciekawość, tak jego rola głównie ogranicza się do jednego sabotażu na lokację, którego albo słabo, albo wcale nie odczujemy jej skutków. Wiele gatunków zwierząt mimo modyfikatorów można zdecydowanie pominąć, chociażby nowego Ornitomima. Stosunkowo łatwo też przechodzi się te lokacje poprzez misje główne. Mniej więcej w środku kampanii wydawało mi się, że twórcy chcieli nas jak najszybciej popchać do końca, zlewając niektóre elementy. Zatem kampania w tej grze uważam, że jest lepsza od drugiej części, ale mimo wszystko jest gorsza od tej w oryginalnej odsłonie. Fajnie, dużo nowości, ale czegoś mi bardzo w tej historii brakuje.
Jurassic World Evolution trzy to zdecydowanie lepsza część niż Jurassic World Evolution dwa i ma wiele plusów, które teraz sobie po kolei omówimy. Na pewno sporą zaletą jest rozbudowany tryb budowania. W Jurassic World Evolution dwa możesz zbudować budynek dosłownie od deski do deski, przyozdabiając go różnego typu dekoracjami. Takie rozwiązanie pozwala graczom budować majestatyczne budowle, potem je udostępniając. Halo, udostępniając? Tak, kolejną zaletą Jurassic World Evolution trzy jest możliwość udostępnienia swojej budowli, a nawet zbudowanego parku na warsztacie. W taki sposób inni gracze mogą zbudować udostępnioną budowlę u siebie w parku, albo mogą odwiedzić park, który zbudował inny gracz. Następną zaletą tej odsłony jest znacznie bardziej rozbudowana kampania, ale o tym było przed chwilą. Dobrze, przejdźmy sobie do według mnie największej zalety tej odsłony, czyli usunięcie ograniczeń. Ten punkt łączy się poniekąd z pierwszym punktem. Tak dokładnie to chodzi tutaj o to, że w końcu możemy poczuć się swobodnie w budowie naszych parków. W pierwszej części budowa była bardzo ograniczona, a każde jakiekolwiek, yy, a każde postawienie skały blisko jakiejkolwiek innej skały, drzewa lub budynku skutkowało komunikatem, że stawiamy obiekt za blisko innego obiektu. W drugiej części to jeszcze było, ale znacznie mniej. Ale trzecia część to kompletna rewolucja. Od teraz możemy stawiać skały i inne obiekty dosłownie gdzie chcemy. No dobra, wszystko super, ale żeby nie było kolorowo, to gra nie ustrzegła się pewnych wad. Po pierwsze, cena, która zdecydowanie jest za wysoka, jak na to, ile rewolucji wnosi w stosunku do części drugiej. Podstawowa cena Evolution dwa to dwieście czternaście złotych, a podstawowa cena Evolution trzy to aż dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, co skutkuje tym, że wiele osób po prostu nie będzie zdecydowanych kupić tę grę. Kolejną wadą są, a raczej były zbyt przereklamowane zapowiedzi twórców. I nie zrozumcie mnie źle, ogólnie dostaliśmy to, co było zapowiadane, ale są niestety pewne aspekty, które się z tym nie zgadzają.
A chociażby inteligencja dinozaurów. Jak twórcy zapowiadali, nasze prehistoryczne zwierzęta miały być znacznie bardziej inteligentne niż w Jurassic World Evolution dwa. W trakcie walki dorosłe osobniki miały chronić młodsze, a same walki miały być bardziej rozbudowane. A jak jest? Inteligencja dinozaurów jest taka sama jak w Jurassic World Evolution dwa, co według mnie jest sporą wadą. Sztuczna inteligencja w Jurassic World Evolution trzy jest po prostu mocno średnia, czyli taka sama jak w poprzedniej odsłonie. No i ostatnią wadą tej odsłony jest właśnie małe odświeżenie w porównaniu do poprzednich dwóch. To, co trzeba przyznać Evolution dwa, to to, że była dość dużą rewolucją w stosunku do, do części pierwszej. Dosłownie nawet modele dinozaurów się zmieniły, a w Jurassic World Evolution dwa wszystko wygląda jak ulepszona dwójka. Przez co brakuje mi takiej rewolucji. No i to tyle, jeśli chodzi o wady i zalety.
I to by było wszystko w tym materiale. Koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami z trzeciej odsłony tej gry i zapraszamy Was wszystkich na kolejne filmy z Jurajskiej Konferencji dwa tysiące dwudziestego piątego. To byliśmy Czaszka, Jurajska Fala i Szyszka. Życzymy Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!